Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak używać funkcji infrared w Flipperze zero. To jest pierwsza część z e, pokazywania, jak używa się Flippera zero. Zacznijmy od tego, że wchodzimy w infrared i tutaj mamy tak. Uniwers- uniwersalne piloty, e, uczenie się nowego pilota i te dwie funkcje będą nas e, najbardziej interesować dzisiaj. <clears throat> W uniwersalnych pilotach mamy większość urządzeń. Działa, działają te piloty też na, na większość tych sprzętów, ale na niektóre nie działa albo działa bardzo wolno. Bo teraz jak kliknę teraz, to możemy zobaczyć, że jak to się załaduje, to gdy kliknę przycisk, to bardzo wolno to się ładuje. Lecą procenty, to trochę potrwa. A jak teraz zrobimy sobie, wejdziemy w zakładkę Learn New Remote. Powie nam teraz, żebyśmy zeskanowali jakby podczerwień z naszego pilotu, pilota do naszego Flippera zero. Więc teraz przełączę się na kamerę w telefonie.
Ok, teraz gdy mamy już i pilot, i ustawioną tą funkcję, ustawiamy pilot dokładnie w ten sposób, aby kierował tą małą lampką na pilocie do tego czarnego panelu na Flipperze zero. I teraz dajemy dalej. Ok. I teraz ja, y, taki guzik, jaki chcemy teraz zakodować, musimy nacisnąć na pilocie. Ja teraz zakoduję przycisk y, zasilania, więc teraz go po prostu trzeba nacisnąć i działa. Teraz przełączę się już na kamerę z komputera.
Ok, mamy już zapisane. Teraz zachowujemy, zapisujemy. Tutaj zapiszę z, yy, już zasilanie. Jest. Ok, zapisujemy i działa. Teraz mamy tutaj taki mały panel i możemy go teraz użyć. Przełączę się na kamerę z telefonu, aby pokazać Wam, jak to działa.
Ok, teraz tylko najeżdżamy na nasz guzik, naciskamy OK i jak widać zadziałał. Zaczyna coś migać, zaraz się włączy. No i teraz sprawdź OK, no już się włączyło.
Dobra, teraz sprawdźmy, czy się wyłącza. Naciskam OK i jest wyłączone. Wszystko działa. Tak samo działa z dźwiękiem i tak dalej.
W takim razie dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Będę robił kolejne części. Do zobaczenia w następnej części. Jeśli Cię to interesuje, to pamiętaj, żeby zasubskrybować.